Dzień dobry wszystkim pannom, witam Was na czytaniu sierpniowym. Witam Was przy pięknej świeczce. Pięknie ona wygląda, w rzeczywistości wygląda dużo fajniej, ale przy okazji muszę Wam powiedzieć, że pięknie pachnie. Pięknie pachnie, a otrzymałam ją od mojej bliskiej znajomej Izy, a Iza zajmuje się rozwojem duchowym, więc jeżeli ktoś z Was byłby zainteresowany taką terapią, takim sposobem uwalniania pewnych lęków, obaw i jakichś takich rozterek, to zapraszam do Izy. Iza działa pod nazwą Moc Kobiety i tutaj niestety, drodzy panowie, Iza pracuje przede wszystkim z kobietami, ale myślę, że jak się uprzecie i będzie Wam zależało na jakiejś hipnozie bądź też na jakimś czytaniu duszy, tudzież innych podobnych takich zajęciach z Izą, to myślę, że Iza się zgodzi. Więc jak wcześniej wspomniałam, Iza działa pod nazwą Moc Kobiety. Znajdziecie ją na YouTubie, na jej blogu, na Facebooku, więc jak wygooglujecie Moc Kobiety, Iza na pewno Wam się tam ukaże. To ku wstępowi, a teraz już zaczynamy od czytania na miesiąc sierpień i tutaj zaczynamy jak zawsze od uczuć. W uczuciach, słuchajcie, odchodzicie od dawnych jakichś takich stereotypów, przemyśleń, takich nawyków emocjonalnych, a idziecie w taką nowy tok myślenia, nowe spojrzenie na emocje wasze, na wasze uczucia, więc tutaj mała przemiana taka wewnątrz was się dzieje. Dla niektórych z was będzie to po prostu odejście od jednego, wejście w drugie uczucie, tak? Więc tutaj w związku z tym, że jest to ogólne czytanie, nie mogę czytać tak jednostajnie, tak? Tylko muszę tutaj dać parę wyborów. Więc zdecydowanie przemiany emocjonalne w waszym wnętrzu się zadziewają i no, dajcie znać, co tam u was się dzieje w głowie. Co jeżeli chodzi o finanse u panien? Drogie panny, finansowo Liczycie na jakieś nowe możliwości, bo finansowe oczywiście, liczycie na to, że coś nowego, jakieś nowe projekty, nowe prace, które pozwolą Wam zasilić Wasz portfel. Myślicie o tym, liczycie na jakieś nowe, nowe rzeczy, które spowodują, że będziecie mogli inaczej bądź lepiej zarabiać, bo w tej chwili to, co jest, to już jest dla Was takie bardzo nudne, czy też jakby w tych finansach jest bez zmian. Czyli chcielibyście trochę więcej, trochę lepiej, a tutaj od dłuższego czasu nic się nie dzieje, tak? Czy też jest dokładnie tak samo od już miesięcy, bądź też i lat. Więc chcielibyście tutaj coś zmienić finansowo, ale na razie w sierpniu póki co nic się tutaj w tej kwestii no niestety nie zadzieje. Może to jest kwestia okresu wakacyjnego. Zobaczymy później, jak będzie we wrześniu u Was. A co w pracy? No widzicie, a w pracy wręcz, wręcz odwrotnie. W pracy tutaj jest, macie dziewiątkę i dziesiątkę denarów, więc w pracy są przełomy. W pracy są właśnie fajne rzeczy, nowe projekty, dużo się dzieje, jest taki pełen dostatek w pracy, jakby jesteście i zadowoleni, czy też zadowolone, przepraszam panny, zadowolone z tej pracy, jest tak owocnie, jest no, jest wszystko, co mogłybyście sobie wymarzyć. Więc już jakby lepiej może nie być. To mam wrażenie, że wchodzicie też z jakimiś takimi nowymi rzeczami w tej pracy, inwestujecie w coś, czy też jakby inwestujecie swój czas. Nie, to nie musi być inwestycja finansowa oczywiście, ale chodzi o to, że swój czas, swoją energię, swoje pomysły i jest to taki bogaty wachlarz, że naprawdę tutaj się dzieje, no dziwne, żeby to się nie przełożyło później na finanse. Więc zobaczymy. Poczekajmy na wrzesień, bo sama jestem ciekawa, jak to u Was się zakończy. I co tutaj mamy, jeżeli chodzi o rodzinę? W rodzinie macie taki... Tak, dla części z Was będzie to super fajny czas, takie oszołomienie tym czasem spędzonym z rodziną i tak będzie super fajnie. Dla innych będą to jakieś takie troszeczkę dylematy, rozterki, jeżeli chodzi o to ognisko domowe. Nie wiem, czym one mogą być spowodowane, ale myślę, że każdy z Was wie najlepiej. Ale są tutaj jakieś takie dylematy, z którymi część z Was się że tak powiem w cudzysłowie, bije. Sami nie wiecie, co zrobić, którą drogą pójść w tej rodzinie, tak jakbyście były, drogie panny, troszeczkę rozdarte, wiecie, emocjonalnie. Takie mam wrażenie. Ale to tylko dla jakiejś części, bo dla innych będzie to karta zwiastująca pełnię szczęścia, takiego oszołomienia emocjonalnego w rodzinie. Co do Was idzie? Co do Was idzie? Słuchajcie, idzie jakaś nowina, jakaś wiadomość, informacja. Nie spodziewacie się jej, tudzież dla części z Was będzie to też miało jakiś związek z dzieckiem Waszym, tak? Z jakimś młodym członkiem rodziny, więc tutaj część z Was będzie miała myśli związane, czy też skupione wokół dziecka waszego, czy też nie tyle waszego, co małego jakiegoś członka rodziny czy znajomych, no, skupi ten mały człowiek wokół Was swoje myśli. Ale dla części nie będzie to nic z dzieckiem związane, ale właśnie z jakąś informacją, wiadomością. Niektórzy z Was mogą też szlifować znaczy nabywać jakąś wiedzę, szlifować już wiedzę, którą macie, jakby zgłębiać ją bardziej, tak? Więc tutaj też to będzie taka niespodzianka dla części z Was, bo nie spodziewacie się tego, a przyjdą do Was takie informacje, taka wiedza, która wzbogaci Was intelektualnie. O. Nadzieje bądź obawy. Liczycie na jakąś szybką informację, znowu informację, nie spodziewacie się informacji, ale też liczycie albo na jakąś informację, na jakiś szybki obrót sprawy, tudzież część z Was może gdzieś wyjechać, tak? Są wakacje, więc siłą rzeczy liczycie na to, że jeszcze gdzieś wyjedziecie, pojedziecie na wakacje, może ten wyjazd będzie związany też z pracą właśnie, więc liczycie albo na jakiś wyjazd, albo liczycie na jakieś wieści, które chcielibyście otrzymać, czy też chciałybyście, drogie panny. No i karta rada. O, karta rada mówi do Ciebie: ciesz się wszystkim, co do Ciebie przychodzi w tym miesiącu, czyli w sierpniu. Ciesz się każdą chwilą, każdym nawet najmniejszym sukcesem.
każdą rzeczą, która do Ciebie przychodzi. Po prostu ciesz się nią, przekładaj to w coś miłego, sympatycznego, w sukces to przekładaj, każdą drobną rzecz. Każda rzecz najmniejsza, nie musi być to nic wielkiego. Możemy z tego wyciągać przyjemne emocje i wrażenia, więc karta rada mówi: bądź przy tym, stój przy tym, ciesz się. Ciesz się wszystkim, co do Ciebie w tym miesiącu przychodzi. I z tym radosnym przesłaniem Was zostawiam. Życzę Wam udanego miesiąca i do usłyszenia następnym razem.